Cześć! Miło Cię znów widzieć! Czy wiesz, że na świecie wciąż przybywa ludzi? Zużywamy coraz więcej zasobów naszej planety: wody, drewna, metali, ropy naftowej oraz innych surowców. Niestety przynosi to wiele zagrożeń. Dziś porozmawiamy o ekologii. Wiele miejsc na świecie cierpi z powodu braku wody. Jednocześnie są miejsca, gdzie zużywa się jej znacznie więcej, a wręcz marnuje, na przykład do nawadniania pól golfowych. Zbyt duże zużycie wody może mieć bardzo złe skutki, jak w przypadku rzeki o nazwie Colorado, która zaczęła wysychać i przestała dopływać do swojego ujścia, czyli Zatoki Kalifornijskiej. Każdego roku lasy deszczowe są wycinane, a na ich miejscu zakłada się pola uprawne i plantacje palmy oleistej w celu produkcji oleju palmowego, który dodawany jest między innymi do słodyczy. Wraz z lasem giną różne rośliny i zwierzęta. Ropę naftową transportuje się wielkimi statkami nazywanymi tankowcami. Jeżeli dojdzie do awarii takiego statku, dochodzi do wycieku ropy naftowej i zanieczyszczenia wody w oceanach, powodując wyginięcie żyjących w nich zwierząt i roślin. Nad terenami z zanieczyszczonym powietrzem powstaje smog, czyli gęsta mgła wymieszana z dymem i spalinami samochodowymi. To bardzo szkodliwe warunki dla zdrowia i życia ludzi i zwierząt. Ludzie wytwarzają mnóstwo śmieci. Wiele z tych odpadów zamiast na wysypisko śmieci trafia do lasów, rzek albo mórz. Zaśmiecanie oceanów i mórz sprawiło, że powstała wielka pacyficzna plama śmieci. Wraz z rozwojem cywilizacji i wycinką lasów rośliny są niszczone, a zwierzęta tracą swój dom. Wiele z gatunków zwierząt ginie także w wyniku polowań, jak bizony i gołębie wędrowne. Bizony udało się uratować, gołębie wędrowne niestety wymarły. Może się wydawać, że samodzielnie nie masz zbyt dużego wpływu na losy naszej planety, ale tak naprawdę każdy może zadbać o jej przyszłość. Jak myślisz, co możemy zrobić, żeby bardziej dbać o naszą planetę?
Podczas zakupów nie kupuj rzeczy niepotrzebnych i wybieraj produkty od lokalnych dostawców. Na zakupy zabieraj ze sobą torby wielokrotnego użytku. Nie kupuj i nie korzystaj z tych jednorazowych i foliowych. Postaraj się dobrze segregować śmieci i wrzucać je do odpowiednich pojemników. Do niebieskiego papier, do zielonego szkło, do żółtego metale i plastik, do brązowego bioodpady, a do czarnego odpady zmieszane. Dzięki temu można śmieci przetworzyć i wykorzystać ponownie. Możesz ograniczyć ilość wyrzucanych śmieci. Na przykład kiedy rysujesz, wykorzystaj obie strony kartki, a niepotrzebne zabawki lub ubrania możesz przekazać potrzebującym ludziom. Możesz oszczędzać energię elektryczną, czyli prąd, wyłączać nieużywane urządzenia i gasić światło po wyjściu z pokoju. Możesz ograniczyć również zużycie wody. Włączaj zmywarkę i pralkę tylko wtedy, gdy są pełne, a gdy myjesz zęby, zakręcaj kran. Zaproś do swojego ogrodu ptaki, owady lub jeże, ale pamiętaj, żeby zapewnić im pożywienie, czyli kwiaty dla pszczół, owoce i wodę dla ptaków i odpowiednie schronienie. Czas na quiz! Którą torbę zabierzesz na zakupy? Foliową czy z materiału? Tak, z materiału! Do którego kosza wrzucisz papier? Niebieskiego czy żółtego? Tak, niebieskiego! Gdy myjesz zęby, woda powinna być odkręcona czy zakręcona? Tak, zakręcona! To już wszystko w tym odcinku. Zostaw łapkę w górę, jeżeli Ci się podobał. Do zobaczenia! Pa, pa! Zasubskrybuj mój kanał, jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach.